Kochani, witajcie. Taki temat do mnie przyszedł, pojawił się w związku z różnymi zapytaniami, jak sobie radzić, kiedy pojawiają się ciemne chmury w naszym życiu. Myślę, że to jest taki nieodłączny element, by doświadczyć trochę ciemności w swoim życiu. Dlatego, że gdzieś tam to wszystko i tak ma się harmonizować i nas zapraszać do tego, żebyśmy integrowali w sobie cień i światło, prawda? Także czasami jest tak, że te ciemne chmury w życiu, one muszą się pojawić, by coś nam pokazać, byśmy mogli utulić te swoje cienie, utulić siebie w całości. I jak sobie radzić z tymi ciemnymi chmurami, które pojawiają się w życiu? Bo jak sami wiecie, i każdy doświadczył tego, pojawiają się momenty, które są trudne, gdzie objawia się nasza bezradność, objawia się smutek, objawia się wręcz depresyjny stan, niechęć do robienia czegokolwiek. I jak sobie z tym radzić? Czasami ktoś mnie pyta, no właśnie, co zrobić, kiedy teraz mam taki moment bardzo trudny w swoim życiu. I kochani, z mojego doświadczenia, jak to patrzę na to wszystko, nie ma takiej tabletki, która by od razu to załatwiła. Owszem, można sobie wziąć jakiś antydepresant, można sobie zrobić jakąś coś dobrze na chwilę, na przykład objeść się czekoladą, <laughs> czy różnymi innymi środkami, które dadzą nam chwilowe, dobre samopoczucie. Ale i tak po tym, jak wiemy, spada i znowu jesteśmy w tym swoim cztery D. A to cztery D objawia się po to, by je ukochać, by je dostrzec, zobaczyć. Tak długo, jak będziemy uciekać od swojego cztery D, od swoich cieni, od swoich tych takich momentów, które są niechciane, to one będą wracać. One będą wracać. Generalnie to dla równoważenia się, czasami sami widzicie, że pojawia się wielka ekscytacja, radość i coś nam się tak fantastycznie układa, a potem nagle jest spadek i jest nam bardzo ciężko. Jakby te wahadła, tu ekscytacja och i ach, a nagle druga strona, pojawia się przeciwstawny biegun w naszym doświadczeniu. I jak sobie z tym radzić?
Wiecie, można by było powiedzieć, że oczywistą sprawą dla każdego, i to myślę, że każdy wie, to jest to, że te chmury na niebie, te ciemne chmury potrzebują czasu. Potrzebują czasu. I często jest tak, że one będą i tak się pojawiały na tym niebie, jeżeli ich nie zauważymy. I jak ważne jest to, żeby zobaczyć te ciemne chmury w swoim życiu, spotkać się z nimi, nie uciekać od nich. Dlatego, że ilekroć będziemy uciekać, to one się będą pojawiały. I teraz jest, co jest ważne. To jest tak, że moment, kiedy zatrzymamy się i obserwujemy te ciemne chmury w swoim życiu, to jest moment, gdzie my budzimy się bardziej w świadomości obserwatora. Bo kiedy jesteśmy w tej ciemnej chmurze i ta chmura wypełnia nasz umysł, to po prostu nie jesteśmy w stanie widzieć nic więcej poza tym filtrem, który tworzy właśnie ta ciemna chmura. W postaci różnych myśli depresyjnych, w postaci różnych zniechęcających spojrzeń na coś, że jest tak, jest tak i to jest, się przemienia w narzekanie, w marudzenie, totalne po prostu zniechęcenie do życia. I moment, kiedy zatrzymujemy się i obserwujemy te historie, opowieści, które snuje nasz umysł, może to być, mogą być różnego rodzaju powody. I czasami nieraz my rozkminiamy rzeczywistość, by złapać, dlaczego się czuję tak, a nie inaczej, dlaczego jest mi tak źle, dlaczego to i to. I umysł będzie to analizował, będzie podawał nam różnego rodzaju powody, warunki, które są niespełnione, oczekiwania, które są wciąż w nas żyjące i będziemy tak cały czas w tej analizie grzęźli, próbując znaleźć dlaczego. I co jest ciekawe, powiem wam, dalej się będą pojawiały te chmury, dalej się będą pojawiały. Pomimo tej analizy, pomimo zrozumienia, tym procesom nie ma końca. Bo tak naprawdę możemy przeanalizować siebie i rozkminić na części pierwsze i to nam przyniesie wiele fajnych wglądów, ale nie przyniesie nam tego doświadczenia, które pozwoli nam osadzić się w tym, kim naprawdę jesteśmy. Dlatego, że identyfikacja z myślami, a idącymi za tym emocjami, powoduje to, że my grzęźniemy i rozwiązujemy problemy, rozwiązujemy siebie, poznajemy siebie w obrębie tych filtrów mentalno-emocjonalnych. I tak długo, jak będziemy się identyfikować z myślami, z emocjami, tak długo będziemy po prostu grzęźli w tych nieustannych procesach uzdrawiania siebie.
I widzicie, dlaczego o tym mówię? Ja to o tym nieraz mówię, ale jest kwestia taka, że moment, kiedy poprzez pokój ciemności, poprzez doświadczenie niejedzenia, poprzez różnego rodzaju spotkania się w medytacji z sobą, to wszystko przyczyniło się do tego, że ta identyfikacja z myślami, emocjami roz, rozluźniła się, osłabła. I to pomogło mi zobaczyć te pewne chmury z pewnej perspektywy, z dystansu. I to jest bardzo istotne dla mnie. Bardzo istotne, dlatego że wtedy ten obserwator, można powiedzieć, rośnie w sile. On staje się taki, jakby staje się dla nas to naturalne i oczywiste, że obserwujemy coś, obserwujemy myśli, obserwujemy emocje, obserwujemy zdarzenia. I widzicie, to nie chodzi o to, że od razu rozwiążemy sytuację i będzie och i ach i tak dalej. Ale chodzi o to, żeby zobaczyć daną sytuację z innej perspektywy, takiej przeczyszczonej, takiej oczyszczonej, takiej świadomej perspektywy. I to jest istotne, że kiedy spojrzymy na tą samą sytuację, tą swoje cztery D, które tak nazywamy, że to jest po prostu wielkie nasze nieszczęście i tak dalej, ale zobaczymy to z innej perspektywy, takiego rozszerzonego spojrzenia w świadomości, że yy, widzimy, nie, bez identyfikacji, to to przynosi nam całkowicie inne doświadczenie. Zaczynamy widzieć w tym wszystkim, że moja reakcja była wynikiem ta, tego, że się wkręciłem w jakieś emocje. Ale kiedy osłabia się ta identyfikacja z myślami, z emocjami, to każda chmura ciemna jest dostrzeżona i okej, przyjęta. Mam to doświadczenie, pojawiają się różnego rodzaju sytuacje, można mówić o księżycu, o, o wybuchach wiatru o na słońcu, można mówić o różnych innych układach gwiezdnych, można mówić o różnych zakłóceniach, jeżeli chodzi o gospodarkę hormonalną, o różnych miejscach, które wibracyjnie nas tak jakby łączą. I można mówić o różnych powodach. Ale moment, kiedy my w sobie, można powiedzieć, wraz z doświadczeniem, to nie jest tak od razu. Budzimy tego świadka, tego obserwatora, który jest w stanie bez identyfikacji z myślami i emocjami dostrzec te rzeczy, które się dzieją w naszym życiu, bez wkręcania się. To nagle to, to wymaga czasu i to powoduje to, że my nagle patrzymy na pewne sytuacje z takim potencjałem wybrania swojej reakcji na to. I oczywiście pojawiają się ciemne chmury i co zrobić?
I za którymś razem cały czas gdzieś nas to wkręca i wkręca i my sobie nie dajemy rady, ale tak naprawdę czy my gdzieś tam pielęgnujemy w sobie takie, taki czas zatrzymania, taki czas pobycia w takim świadomym oddychaniu, w takim spojrzeniu sobie, można powiedzieć, z jakiejś perspektywy na, na swoje życie. To wszystko nas uczy i tak naprawdę to wymaga czasu. Myślicie, że e, kiedy ktoś chce sobie doświadczyć jakiegoś tam stylu wolnego od jedzenia i tak dalej, i tak dalej, to, to przychodzi od razu? Te różnego rodzaju nasze nawyki emocjonalno-mentalne, fizyczne, to wszystko wymaga czasu, żeby się z tym oswoić, zobaczyć, że można tak funkcjonować. Więc małymi kroczkami, kiedy pojawiają się ciemne chmury w naszym życiu, to usiądź, zatrzymaj się, połóż się po prostu i obserwuj te chmury na niebie. One przychodzą i odchodzą i wierz mi, że nieraz sen, nieraz zatrzymanie, nieraz nie robienie nic jest najlepszym rozwiązaniem, bo te chmury przechodzą. Ale tak długo jak my jesteśmy zidentyfikowani z tymi chmurami, z tymi opowieściami, które w kółko się zapętlają i emocjami za tym cały czas wrzącymi, to to powoduje to, że my jesteśmy cały czas w tym, można powiedzieć, w tym pudełku swoim, w tym więzieniu. No ale dobrze, ktoś powie, no już tyle wyhodowałem tych różnych nawyków myślowych, które są tak bardzo mnie obciążające, tak bardzo mnie depresujące, tak bardzo mnie ściągające w dół, że już mi się trudno wyrwać z tego zapętlenia. I to są wyzwania każdego z nas, bo jak ktoś sobie tak bardzo mocno nagrzebał w swoim myśleniu, w swoich emocjach, a nie tylko, przyszedł jeszcze z innych inkarnacji z potężnym bagażem, to chcąc się spotkać z tym, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe. To jest wielkie wyzwanie i każdy ma z tego te, te takie wyzwania. Każdy. Bo każdy ma jakiś bagaż. Czy to od rodziny, czy od, z innych inkarnacji, czy z tych doświadczeń traumatycznych, które miał w swoim życiu. I teraz jest kwestia taka, że właśnie po to my wszystko tutaj spotykamy się, słuchamy, poznajemy, by się wzajemnie inspirować, by wzajemnie się zachęcać w tym, by doświadczać tej jedności, która jest w takiej naszej przyjaźni naszych serc. Byśmy mogli wzajemnie się przeglądać sobie i inspirować do tego, żeby robić małe kroczki i wychodzić z tego swojego ciemnego gąszczu chmur, który po prostu jest tak wyhodowany emocjonalnie przez nas, że nie jesteśmy w stanie się z tego wyrwać. Dlatego pojawiają się aniołowie na naszej, na naszej drodze, którzy pokazują nam, pokazują nam inną perspektywę.
Pojawia się przyroda, pojawiają się przeróżnego rodzaju sytuacje, które tak naprawdę są wyciągnięciem ręki. Pamiętacie tą taką historyjkę, która jest taka, że Panie Boże, wołałem do Ciebie, a Ty mi nie pomagałeś, a, a Pan Bóg, przecież dawałem Ci tyle, wyciągałem rękę, a Ty chciałeś tą pomoc mieć taką, a nie inną. Zobaczcie, jak nieraz w opowieściach my szukamy wsparcia i nieraz już mamy zafiksowane spojrzenie na to, że to wsparcie ma być takie, a nie inne. A ten wiatr serca przychodzi, zaskakując nas, rozwiewając chmury na, i pokazując nam inną perspektywę. Ale znowu zatrzymanie się i zobaczenie swojego życia z tej perspektywy nie narzekającego umysłu, nie marudzącego, nie tego bezradnego, tego bezmocy, ale zobaczenie swojego życia z perspektywy, która jest wolna od tego, że jestem silny, słaby, dobry, zły, jasny, ciemny. Totalna neutralność. Spojrzenie na to życie tak neutralnie. I z tego wyłania się właśnie ta moc wybierania na nowo. Świadomie. Potem znowu wpadniemy w jakiś nawyk wyborów, który będzie nas, nas, nas jakby, można powiedzieć, tłamsił, krępował. Ale znowu mamy możliwość wybrania na nowo, na nowo, na nowo swoją reakcję, swoje spojrzenie, ale znowu to wszystko, ta siła do tego, żeby wybierać, wynika z tego, że jesteśmy w stanie spojrzeć na swoje opowieści, myślokształty, emocje, na swoje sytuacje, na całą swoją życiową sytuację z boku. I dając sobie tą możliwość takiego spojrzenia każdego dnia, na chwilę, może kilka razy, tak spojrzeć, poobserwować swoje życie, które jest pełne różnych chmur, różnych sytuacji. I tak obserwować. Skupi-, można się wtedy skupić na świadomym oddechu, na przestrzeni serca. Wiecie, wdech do serca, do tego ogrodu serca, zatrzymanie, spoglądanie. I zaskoczy was to, że z tego wyłania się po prostu perspektywa, gdzie nagle widzimy, że i cień, i światło, to wszystko jest element tego tańca, w którym jesteśmy. I nie odrzucanie jakiejś części siebie, ale otulenie siebie w całości jest właśnie tym, tą drogą, która wyzwala w nas tą jakość tego, kim jesteśmy. Bo jak będziemy dzielić rzeczywistość na chcianą i niechcianą, to zawsze będziemy w cztery D. Wierzcie mi, że to zapętlimy się i wrócimy do tego samego punktu i będziemy dalej widzieć te ciemne chmury, będziemy z tymi chmurami zidentyfikowani, bo część odrzuciliśmy siebie. I to są takie, można powiedzieć, już fundamenty. W tym momencie są oczywistości, że nie ma możliwości dzielenia siebie na chcianą część i niechcianą. Obejmujemy się w całości. To jest po prostu coś, co jest jakby niezbędne w tym naszym doświadczeniu. Tak więc, kochani, widzicie, to się powtarza cały czas ta sama treść. Cały czas to samo się mówi. Zatrzymaj się i obserwuj. Bez identyfikacji z chmurami, tymi mentalnymi, emocjonalnymi, na chwilę daj sobie tę przyjemność, tą, znaczy przyjemność, tą chwilę takiego czułego otulenia siebie w całości, poprzez obserwację neutralną. A z tej świadomej obserwacji, z tego świadomego oddychania, tej, tej chwili będzie wyłaniać się coś, co będzie nas zaskakiwało. Będzie wyłaniała się ta moc każdego z nas ku temu, że możemy wybierać nasze reakcje, nasze historie, nasze opowieści. Ale wybierać świadomie, nie bądź, nie być niewolnikami skrępowanymi przez to, że jesteśmy jacyś, jacyś, że bezradni. Nawet ta bezradność może nam służyć do tego, żeby właśnie przekroczyć. Strefa komfortu, której trzymamy się tak bardzo, ona nam służy ku temu, żebyśmy właśnie mogli ją przekraczać, tą granicę prze, ro, przesuwać. I wiecie dobrze w sobie głęboko, że to jest w każdym z nas możliwe. Naprawdę, jaka sytuacja jest bez wyjścia? Znacie taką? A jak ktoś teraz usłyszy w swoim umyśle, moja sytuacja jest bez wyjścia, to powiem ci, że to jest cztery D prawda. pięć D. Naprawdę, bo to jest kwestia taka, że ta sytuacja jest darem. Uwierzysz w to? Przyjmiesz to? Nie, może będzie się twój umysł z tym kłócił. Ale ta sytuacja jest darem ku temu, żeby właśnie w tej sytuacji zobaczyć możliwość. To jest wyzwanie. Możliwość do tego, żeby rozwijać się i przekraczać te swoje ograniczające punkty widzenia, które tak naprawdę cię jeszcze bardziej krępują. I co jest najciekawsze, wszechświat każdego z nas kocha. Tak bardzo kocha. Ojej, to jest, to jest tak cudne. Tak bardzo kocha, że postawi na twojej drodze osoby, które będą cię inspirowały. Może być to utwór muzyczny, może być to jakiś, jakiś coś, co możesz posłuchać na YouTubie, możesz jakąś, jakąś sytuację zobaczysz gdzieś. To wszystko służy ku inspiracji i wszechświat tak bardzo o nas się troszczy, to jest życie. Życie, które po prostu się w sobie kręci ku temu, żeby się przejawiało w miłości. I nie pozwoli życie na to, żeby po prostu było cały czas w takim skrępowaniu tych myśli, które są zakorzenione w strefie komfortu i trzymamy się kurczowo pełni lęku. To nie ten czas. W naszych sercach jest odwaga w przepływie, w kreowaniu i świadomym wybieraniu swojej opowieści. To jest to właśnie. To jest to. Tak więc, kochani, Wiem, że w sercu wszystko wiecie. Wiem, że to czujecie. Wiem, że to są rzeczy dla was oczywiste. Przypominamy sobie je po to, żebyśmy stawali w swojej mocy. Jako kreatorzy. Bez lęku. Ufając, że to życie, które się przejawia przez nas, ono tak cudownie nas prowadzi i tak cudownie nas, można powiedzieć, otula, że jak przyzwolimy na nie, to dzieją się cały czas cuda. Niesamowite cuda. Najlepszego dla was. Niech wam cudownie płynie w tych ogrodach serc naszych. Niech nam płynie. Bo jesteśmy po to, żebyśmy się wzajemnie przeglądali, inspirowali i zamieniali to wszystko w takie działanie, które jest przepełnione kochaniem życia. Najlepszego. Trzymajcie się. Z serca do serca, ku inspiracji i niech to wszystko najcudowniej się objawia. I ten wiatr serca niech prowadzi. Dziękuję wam bardzo. Najlepszego. Hej.